Dzień dobry kochani, zapraszam serdecznie wszystkie osoby, które urodziły się w znaku e, barana na czytanie miesięczne na miesiąc wrzesień. Patrzymy, jakie energie w tym czasie do wszystkich osób urodzonych w znaku barana idą. Jest to istotny miesiąc ze względu na y, nów w pannie i y, początek nowego roku numerologicznego, więc tutaj dlatego pozwoliłam sobie wyciągnąć jedną runę dodatkowo dla wszystkich baranków. Zobaczymy taką dodatkową energię wrześniową w tej runie, ale już ją wylosowałam, żeby nie, nie zajmować więcej czasu, bo i tak czytania długo trwają. Dwójka pentakli wypadła, czyli pracowicie. Co u baranów we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? Jaka energia? Pokażcie karty dla baranów. Pokażcie karty, jaka energia we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla wszystkich osób urodzonych w znaku barana. Dobrze. Patrzymy, co u baranów. O, jak się pięknie przełożyły. <clears throat> I tradycyjnie główny temat. Pięknie. Wasza energia, cesarz, moi drodzy. Cesarz dla baranków. Wyzwanie, czyli co pomaga albo przeszkadza. I tutaj mamy dziesiątkę yy, pentakli. Co jest podstawą? Słońce. Co odchodzi do przyszłości? Królowa kielichów. Wasze świadome dążenia. Karta świata. Co w najbliższej przyszłości? Możliwości, jakie macie. Dwójka. Tu rycerz pentakli w przyszłości oczywiście. Możliwości dwójka różdżek. Wpływy z zewnątrz. Dziewiątka kielichów. Co warto wiedzieć? Karta maga. I ewentualny wynik bądź rezultat. Siódemka mieczy. W tle czytania as mieczowy. Zaczniemy, moi kochani, od runy. Na początek odsłonimy runę.
Położę ją na, na czas omawiania na środku może. Runa Wyrt. E, jeśli chodzi o runę Wyrt, energia taka trochę, powiedziałabym, wieżowa. Hmm. Czyli tak naprawdę nastawienie baranów, jakie będzie w tym wrześniu, to taką energię od wszechświata otrzymacie, bo Wyrt trochę jak wieża oczyszcza atmosferę, oczyszcza pole, natomiast jeżeli w Wyrt my mamy w sobie na przykład jakiś zapał do działania, to również efekty naszych działań otrzymamy w konsekwencji. Jeżeli my mamy jakąś zawiść w sobie, zazdrość, to tym samym dostaniemy, zostaniemy odpłaceni. Kochani, ważne jest, z jakim nastawieniem angażujemy się w coś we wrześniu. Ważne jest, by barany oczyściły pole, przygotowały się, jeżeli mają jakiś plan na, na dalsze swoje życie i jest to taki przełomowy moment, to rzeczywiście ta, ta runa Wyrt tutaj by oznaczała, moi drodzy, przygotowanie gruntu na przyszłość, czyli oczyszczenie pola, przygotowanie mm, tego, co ma, do, do tego, co ma nadejść. Tutaj widzicie, jest jeszcze zimno, jest dużo wody, jest taki nieprzyjemny klimat, surowy, ale to nie znaczy, że to drzewo, które tutaj jest ukorzenione mocno w ziemi, ono z wiosną nie puści nowych listków, nie wyda owoców. Więc przygotowując się na coś, co może nadejść tak naprawdę niekoniecznie we wrześniu do Was, moi drodzy, to coś może nadejść do Was hmm, chociażby w okresie Waszych urodzin, bo tak naprawdę wpływ tego roku numerologicznego na Was może rozpocząć się dopiero z Waszymi urodzinami, bo wtedy energia jakby po, no, po nowym roku i energia urodzeniowa Wasza yy, spina się z tą energią, łączy się z tą energią, która yy, w tej chwili yy, w tym roku numerologicznym dopiero wchodzi. Tak? Ona będzie emanować, ta moc tego roku numerologicznego szóstego dla Was, barany, dopiero w okresie Waszych urodzin najsilniej. Więc tak naprawdę w tej runie Wyrt mamy we wrześniu dla baranów tak, taki półmetek w zasadzie, półrocze, tak? Bo to jest pół roku gdzieś po Waszych urodzinach. W związku z tym e, ta Wyrt Mm, to takie oczyszczenie pola, przygotowanie się do zmian. Jeżeli się przy czymś bardzo upieracie, to może być to dla Was w przyszłości zmiana bolesna. Natomiast bądźcie w tej runie gotowi na to, co nadeśle Wam los. Tak naprawdę przygotujcie siebie samych do, do takiej otwartości na dary losu. To jest taka głęboka przemiana i gotowość na wzięcie tego, co los nam zsyła. Może niekoniecznie w tym wyrdzie nastawiajcie się na jakiś wynik, efekt taki, jaki wy sobie zaplanowaliście, bo los może wam zesłać coś innego, to nie znaczy coś gorszego. Może się okazać, że to coś innego jest o niebo lepsze niż to, co wy sobie sami wymyśliliście, więc przygotujcie sobie grunt, hmm, przygotujcie się na zmianę, e, hmm, przygotujcie się na taką transformację, może wewnętrzną, może, może na zmianę myślenia, może, może to dotyczyć po prostu zmiany trybu życia. Różnie może być. Może od tego zacznijcie, może od diety, od, od wyeliminowania nałogów. Może w takich kategoriach popatrzcie. Zobaczmy, co tarot na wrzesień ma dla baranków. Tarot we wrześniu e, mówi, że wchodzicie z energią cesarza, czyli z własną energią. To jest energia barania. Cesarz ma, cesarz decyduje, cesarz stanowi, cesarz czuje się komfortowo, jemu nic nie brakuje. Pamiętajcie tylko, żebyście w negatywie nie wykorzystywali tej karty, bo w negatywie cesarz jest apodyktyczny. Cesarz po prostu wtedy może być e, tyranem, tak? Ale cesarz wychodzi z pozycji władzy, e, jest jako władca mm, samostanowiący o tym, co chce robić, jak chce robić, jak chce prowadzić swoje życie. Z takim nastawieniem, z taką energią, komfortową energią wchodzicie e, we wrzesień, drogie barany. Poczekajcie sekundkę, muszę na chwilkę Was opuścić, zatrzymam film. Już jestem, przepraszam najmocniej. A co pomaga bądź przeszkadza? I tutaj mamy dziesiątkę pentakli, kochani. No ja nie sądzę, żeby karta szczęśliwej rodziny przeszkadzała cesarzowi. Cesarz cieszy się e, szczęśliwą rodziną, bo tak naprawdę cesarz zapewnia e, rodzinie dobrobyt, stabilizację, ma e, Po prostu zapewnione są środki dla każdego członka jego rodziny. Dla psa, dla dziecka, dla żony, dla, dla babci, dla dziadka, dla każdego. Cesarz dba o to, czym zarządza. Spokojnie, stonowanie, bez emocji, kieruje się wyłącznie swoim dobrem, tak naprawdę. Bo cesarz rządzi tak naprawdę dla siebie, więc fantastyczna, ustabilizowana energia finansowa dla Was na wrzesień. Jeśli chodzi o rodzinę, również yy, mielibyśmy tu informację, że baranki we wrześniu w swojej rodzinie, w swoim domu czują się bardzo komfortowo. Zapracowały na to same, dbają o to, co mają, czują się w tym naprawdę fantastycznie. Co jest podstawą? Słońce. Słońce, kochani. Jakieś projekty, jakieś początki, które kiedyś rozpoczęliście, czy jakieś relacje, czy prace. One były pod szczęśliwą gwiazdą. Nie mogłyby was zaprowadzić w inną stronę niż tutaj do tego cesarza i do szczęśliwej rodziny. Także na wrzesień u baranków nic specjalnie na razie nie widzę, żeby się zmieniało. Odchodzi do przeszłości. Rozedrgana emocjonalność, takie bycie dobrym ponad miarę, uczuciowym, wrażliwym. Twardo we wrześniu barany stąpają po ziemi. Przygotowują sobie być może grunt pod przyszłe sukcesy, pod przyszłe plany w tej, e, w tym wyrdzie, ale na tę chwilę stabilizacji Wam nie brakuje. Co macie w głowie? Karty świata. To jest karta i podróży, i karta zamykania różnych etapów w życiu, kończenia jakichś etapów. To by się świetnie zgadzało z runą Wyrd, czyli czyszczenie tego, co, co się nie sprawdziło, domykanie jakichś starych tematów, starych spraw. Jest to otwartość również w tym, w tej karcie na nowe. Za chwilę nastąpi um, otwarcie nowego cyklu po karcie świat, więc tutaj podróże zagraniczne, wycieczki, może jakieś spóźnione wakacje, domykanie spraw, domykanie tematów, kończenie jakichś projektów, kończenie e, spraw, przygotowywanie nowego gruntu e, na nowe projekty, nowe rzeczy. Kochani, co przychodzi? Rycerz Pentakli. Rycerz Pentakli to jest energia powolna, ale w stronę, w którą y, Budujecie swoją stabilizację. Jeżeli by chodziło o relacje na przykład, to kończycie relacje z osobami chwiejnymi emocjonalnie, a pojawia się na waszym y, horyzoncie osoba, y, która spokojnie, twardo, zdecydowanie stąpa po ziemi. Jest to stabilna energia, oferta osoby, która y, w przyszłości może da dać wam stabilizację. No wy już macie tę stabilizację, więc może dołączyć do was w tej stabilizacji, czyli taki równoprawny partner. Spokojny, stonowany, poukładany. Ktoś, kto może wnieść do wasze, waszego życia świeży powiew, do tej skostniałej struktury yy, cesarza, natomiast no bez takiego rozedrgania emocjonalnego, jakie mamy w Królowej Kielichów. E, kochani, e, jakie macie możliwości? W dwójce różdżek możliwości są i widać, że w dwójce różdżek już zaczynacie się rozglądać za możliwościami, czyli albo za jakimiś nowymi projektami, które e, macie zamiar realizować. Widzicie, macie pewną stabilizację, chcecie podomykać stare tematy, przygotowujecie sobie na świeżo grunt do tego, co wam los przyniesie i tutaj już rozpatrujecie w tych możliwościach y, jakieś nowe opcje. W dwójce różdżek już, już przyglądamy się ofertom, już rozpatrujemy pewne kwestie. My jeszcze nie podejmujemy żadnych decyzji, ale już podejmujemy pewne działania ku temu. Także tutaj bardzo fajnie. Wpływy zewnętrzne macie dziewiątkę kielichów. Dziewiątka kielichów mówi o takim zadowoleniu, emocjonalnym spełnieniu z tego, co się ma, z tego, co się osiągnęło, więc myślę, że otoczenie nie będzie wam, wam specjalnie pomocne, ale i też przeszkadzające. Otoczenie będzie was odbierało jako osoby, które mają to, co chciały, czyli osiągnęły te cele, które sobie zaplanowały, postawiły przed sobą. Więc specjalnie tutaj wyciągać do was ręki nikt nie będzie, natomiast nie będzie was, e, wam rzucał kłód pod nogi nikt, nie będzie wam nikt utrudniał. Będziecie postrzegani jako osoby, które są spełnione. Nawet jeżeli wy tak tego nie odbieracie, to tak przez otoczenie będziecie odbierani.
Więc osobie spełnionej no niekoniecznie ktoś chce wychodzić naprzeciw, chyba że poprosicie, to wtedy co innego. Ale co warto wiedzieć, yy, i tutaj w waszych nadziejach lub obawach macie maga. Kochani, mag sam robi to, co jest do zrobienia. W magu yy, nie czekamy, aż ktoś nam pomoże. My mamy tu wszystkie narzędzia, wszystkie informacje, mamy niezbędną siłę do tego, żeby kreować swoją rzeczywistość tak, jak my chcemy, żeby ona wyglądała. Wychodzicie z pozycji cesarza i macie możliwości maga. Zobaczcie, jakie to daje naprawdę możliwości. Jaką macie władzę, drogie barany, we wrześniu do tego, żeby w przyszłości kreować swoją rzeczywistość po swojemu. Nie układać się pod nikogo. Nie rozmieniać się na drobne. Nie po trupach. Nie na siłę. Ale po prostu mieć plan na siebie. Przygotować pole, zebrać się w sobie, zebrać siły, znaleźć osoby, które mogą nam pomóc, znaleźć sposoby i możliwości, wykorzystać to wszystko i obrócić to w taki sposób, żeby wam służyło. Wynik: siódemka mieczy. W siódemce mieczy, yy, jeżeli to byłby wynik, to coś sprytnie uda wam się we wrześniu wykonać, ugrać, uzyskać. Sprytem. Nie opowiadajcie zbyt o swoich planach nikomu, róbcie po prostu swoje we wrześniu i yy, nie każdy musi wiedzieć, co wy robicie, co planujecie, co zamierzacie. Sukces jest w zasięgu waszych rąk. Jeżeli to byłaby przestroga w tym wyniku, jakaś rada czy wskazówka, um, bo tak naprawdę no, sami decydujemy, to nie karty decydują o tym, jak nasze życie wygląda, tylko my decydujemy, to my tworzymy, tak? Więc moi drodzy, wtedy byłaby to wskazówka, żebyście uważali, nie mówili wszystkiego wszystkim, nie opowiadali zbyt wiele o sobie i uważali po prostu na fałszywych ludzi, na złodziei, na jakichś krętaczy, na oszustów, na osoby, które mogą wykorzystać wasze pomysły, jeżeli będziecie o tym trąbić naokoło. W tle czytania macie asa mieczy.
As mieczy mówi o nowych pomysłach, o odcinaniu się od starego. To też nawiązuje do, do tej runy Wyrt, do nowego roku numerologicznego, do tego mm, sprzątania podczas nowiu w Pannie, które ten okres bardzo, ten czas bardzo sprzyja właśnie takim porządkom. To tutaj barany rzeczywiście domykają jakieś sprawy. Jeżeli wchodzą w nowe, to bardzo tak konsekwentnie, zaplanowanie, wykazując się dużym sprytem, bo te dwie karty mówią o sprycie, o, o wykorzystaniu swojej inteligencji, możliwości, ale również rozpatrują różne możliwości, rozpatrują sprawy szczegółowo, dokładnie, przyglądają się, nie działają w takiej energii, jak to zwykle baran działa po prostu na wariata. Więc as mieczowy mówi o nowych pomysłach, o nowych ideach, o rozpoczynaniu czegoś nowego, o wpadaniu na jakieś genialne pomysły, które mogą w przyszłości dać Wam jeszcze większą stabilizację albo pomóc osiągnąć cele, ale również o odcinaniu się od tego, co Wam już naprawdę nie służy, z czym już nie chcecie przez życie iść. Wylosowałam jeszcze na początku razem z runą jedną kartę od wróżek. Zobaczymy, jakie przesłanie podsumowujące mają dla Was wróżki. Proszę bardzo. Zima. Twoje modlitwy zostaną wysłuchane w zimie. Widzicie, wspominałam tutaj o tym, że barany są w obecnej chwili na półmetku tak zwanym, bo jesteście wiosennym znakiem. W związku z tym to, co teraz planujecie, to, co teraz ten, z pozycji cesarza sobie zaplanowaliście, przygotowujecie grunt, domykacie, czyścicie pewną energię, rozpatrujecie różne opcje, wpadacie na jakieś genialne pomysły, to wszystko, co teraz zapoczątkujecie z tym nowym rokiem numerologicznym, po tym nowiu, co zasiejecie, ma szansę urzeczywistnienia w zimie. W zimie, kochani. Wasze modlitwy zostaną wysłuchane zimą, czyli to, na co czekacie, o co prosicie Wszechświat, ma szansę zrealizować się zimą. Zima to czas końca. Ta karta wskazuje, że twoje pragnienia urzeczywistnią się właśnie w tym okresie. W międzyczasie, tak jak zwierzęta i ptaki, przygotuj się na jej nadejście. Kontynuuj działania zmierzające do osiągnięcia celu, kierując się swoimi przeczuciami i intuicją. Zobaczcie, tutaj jest intuicja i przeczucia. Nie opowiadajcie się, co planujecie. Róbcie swoje, nie przestawajcie.
Piękne przesłanie, kochani, piękny miesiąc. W ogóle jesteście w świetnej energii, choćby się mogło czasami z boku wydawać, że jest inaczej, to bądźcie pewni, że jesteście na właściwej drodze. Nie traćcie tylko cierpliwości i konsekwencji w tym działaniu, które rozpoczęliście albo rozpoczynacie, bo ono ma szansę urzeczywistnić się. Nie od razu, nie tak po baraniemu. Ale kierunek obraliście właściwy dla siebie, cel jest do osiągnięcia, tylko wszechświat potrzebuje, kochani, jeszcze trochę czasu, żeby wszystkie tryby tej układanki, te klocki poukładały się w taki sposób najlepszy dla Was. Więc cierpliwości, róbcie swoje konsekwentnie, piękny miesiąc, stabilny miesiąc. Naprawdę, tu nie ma nic do dodania. Świetne karty. Dobrego września, kochani.